Życie bez nadwrażliwości zębów? Powiedz nie nadwrażliwości z pastą Elmex Professional. Jej ulepszona formuła tworzy mocniejszą warstwę chroniącą przed atakiem kwasów dla natychmiastowej i długotrwałej ulgi w bólu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Gdy mój maluszek jest zadowolony po karmieniu, to wiem, że dobrze toleruje pokarm. To jest kluczowe, bo jego układ trawienny wciąż się rozwija.
Inspirując się naturalną mocą i tolerancją mleka mamie, stworzyliśmy Bebiko 2. Bardzo dobrze tolerowany od pierwszej butelki. To kompletna kompozycja składników wspierających prawidłowy rozwój, w tym rozwój wzroku, mózgu i kości, wzbogacona w delikatny błonnik Nutriflor. Sprawdzone przez małe brzuszki. Bebiko 2 posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.
Sałatka warzywna. Kupiłeś składniki?
Po co ci składniki, jak możesz mieć sałatka Lisner? Pyszna jak domowa, od razu gotowa.
Jak się pomyliłeś, pyszne.
Zrób to z głową, weź gotową. To musi być Lisner.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie pomaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Essentiale Max.
Drodzy Państwo, wciąż nie wiemy, co tak spada.
Jak to co? Spadają ceny w Żabce.
Wszyscy już wiedzą, że jak ceny spadają, to warto wpaść do Żabki. Sok 100% nektar Tymbark od 5,50 z Żabką i napój Coca-Cola za 7,50 przy zakupie dwóch z Żabką.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom.pl, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Nowość! Wypróbuj Actimel Plus z witaminą C, magnezem i aż trzykrotnie większą zawartością witaminy D. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Kup teraz w drogeriach Hebe i na hebe.pl.
Gdy nazywasz samochód Grandland, musisz zadbać o to, żeby wszystko było w nim grand.
Nowy Opel Grandland. Go Grand. Nowy Opel Grandland od 999 zł netto miesięcznie w leasingu dla firm.
Skąd się bierze moc rosołu? Ze smaku, który znasz od dziecka.
Babciu, twój rosół jest najlepszy.
Winiary. Stąd się bierze moc rosołu.
Majonez dekoracyjny Winiary. Kanapkę może zmienić w pyszne dzieło sztuki. Szybkie danie, prawdziwą ucztę.
A zwykłe składniki. Kulinarny sukces. Majonez dekoracyjny Winiary. Niezmiennie inspiruje smakiem.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje 90% łuszczenia już po pierwszym użyciu. 48 godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowany pod kontrolą medyczną. Mixa, ekspert skóry wrażliwej.
Wilkinson Sword zna się na ostrzach jak mało kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca. Wilkinson Sword, mistrzowie ostrzy. Zapomnij o wrażliwej skórze. Wypróbuj Extreme 3.
Sponsorem programu jest producent Finu, miksu masła z olejami z rzepaku i lnianki.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku na opryszczkę Heviran Comfort.
Hity na czacie w 4FUN TV.